Zainteresowanymi.
We wtorek burmistrz na wspólnym posiedzeniu komisji przedstawiał radnym projekt budżetu miasta na przyszły rok. Rajcy zadali kilkanaście pytań. Radny Ryszard Szwajca jako jedyny zgłosił tzw. wniosek formalny.
Nie ukrywały, że mają wiedzę na ten temat, że
Ale w przypadku sytuacji, które doświadczają inne gminy, czy to powodzi, czy huraganów, kwota 250 tysięcy, oby ona była tylko figurowała. Proponuję, że Komisja Komunalna zaproponowała zwiększenie tej rezerwy celowej do 500 tysięcy. To niczym nie grozi do budżetu, a w sytuacji, która mogłaby się potencjalnie zdarzyć, będzie bezpieczna i da burmistrzowi większe możliwości manewru w sytuacji kryzysowej. I stawiam formalny wniosek, żeby ten mój wniosek Komisja Komunalno-Finansowa przegłosowała. Dziękuję.
Dziękuję bardzo.
Dobrze, tak jak komisja przygotuje wnioski, to oczywiście burmistrz te wnioski rozpatrzy.
Prezydium posiedzenia nieco zdębiało. Przewodniczący spotkania Mirosław Zgoliński zaproponował Szwajcy zgłoszenie wniosku na piśmie. Ten zaś nieco się zdenerwował na takie diktum.
opisane przez.
I proponuję, żeby Komisja Komunalno-Finansowa wniosek przegłosowała. Jeżeli jest potrzebny na piśmie, to jest potrzebny ten wniosek do przewodniczącej Rady. Natomiast nie widzę tutaj potrzeby, żeby między sobą na komisji korespondencyjnie wnioski stać. Gdyby się zdarzyło dziesiątki wniosków, też byśmy pisali. Jeden wniosek.
Dobrze, to w takiej sytuacji poprosimy Komisję Komunalną Finansową, aby przegłosowała to, co pan radny Ryszard Szwajca proponuje o zwiększenie funduszy na rezerwę kryzysową. No właśnie, w jakiej kwocie?
Proponuję zwiększenie rezerwy celowej na zarządzanie kryzysowe o 100% do kwoty 500 tysięcy złotych. Z 250, która jest proponowana, zwiększyć do 500 złotych, 500 tysięcy złotych.
No właśnie, a źródło finansowania? Tak?
Albo burmistrz znajdzie coś, albo zwiększenie deficytu. To jest zapisana kwota, która jest bezpieczna, a da burmistrzowi większe szanse bez zwoływania sesji Rady w sytuacjach kryzysowych.
Rozumiem. Tak, my to rozumiemy wszystko, oczywiście. Na Szwajcy?
Ostatecznie wniosek Szwajcy stał się propozycją Komisji Komunalno-Budżetowej, który zostanie przedstawiony burmistrzowi. Wkrótce na naszym portalu inne ciekawe rozmowy z posiedzenia władz.
Dziękuję.